Rozmowa o dziewiątej.
Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Zakupy, bo dzisiaj jest środa, za czwartek, piątek, sobota i w niedzielę Wigilia. Zakupy, bieganie, załatwianie, a tego nie kupiliśmy, tamtego nie zrobiliśmy. Ci nie przyjadą na czas, jak my to wszystko poukładamy i gdzie w tym wszystkim jest ta myśl o tym, że są święta, że trzeba coś przeżyć, że trzeba się spotkać. No i o tym wyhamowaniu, o tym, kiedy powinniśmy wyhamować, porozmawiamy z Piotrem Kuśmiderem, który jest znakomitym psychologiem, jest też pro, prezesem Gorzowskiego Towarzystwa, Koła Towarzystwa Pomocy imienia Brata Alberta, świętego Brata Alberta, wykładowcą akademickim też jest, więc ten język myślę, że bardzo właściwie dobrany wytłumaczy nam pa, pana Piotra. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Przydługi trochę ten wstęp zrobiłem, ale, ale coś w tym jest. Już powinniśmy wyhamować, czy, czy to, że załatwiamy wszystko teraz, to jest dobrze?
Święta Bożego Narodzenia od wielu, wielu lat, jak mówią badania psychologów, którzy się tym zajmują, są jednym z najbardziej stresujących wydarzeń w roku. I ma to uzasadnienie, ponieważ święta Bożego Narodzenia są tym okresem, gdzie wchodzimy z drugimi osobami w bardzo intymną sferę. I teraz chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Tak jak żyliśmy z sobą cały rok, tak najprawdopodobniej spędzimy święta Bożego Narodzenia. Trudno oczekiwać jakiegoś cudu, że chociaż mogą one się zdarzyć, że ktoś diametralnie zmieni swoje zachowanie. Natomiast jeżeli, tak jak powiedziałem, tak jak żyliśmy cały rok, takie nas czekają święta. Jeżeli do kogoś się nie odzywaliśmy, to proszę zauważyć, przy stole wigilijnym czeka nas przełamanie takich trzech bardzo intymnych barier. Musimy po pierwsze usiąść do wspólnego stołu. To może być dla wielu z nas męczące, niepokojące. Druga sprawa, musimy sobie złożyć życzenia. Wchodzimy w bardzo głęboką intymność. Musimy sobie podać rękę, spojrzeć w oczy. Nie z każdą osobą jesteśmy w stanie to zrobić. Czyli pojawia się stres. I teraz w nawiązaniu do tego, co pan redaktor powiedział, ten stres próbujemy zabić gorączką zakupów, gorączką wydawania pieniędzy. Proszę sobie wyobrazić, że coraz więcej osób, wiem to z doświadczenia gabinetowego, lokuje swoje wewnętrzne poczucie wartości w zewnętrznych na przykład zakupach, w zewnętrznych przedmiotach, które nabywamy.
Im więcej wydam, tym wewnętrznie lepiej te święta przeżyję?
Mhm. Gro osób, i ta liczba się powiększa, idzie za reklamą, za tym, co proponują nam mass media, myśląc, że jeżeli zrobię święta za pięć tysięcy złotych, to wszyscy będą zadowoleni. Wcale tak nie jest. To nasze wnętrze decyduje o tym, jakie będą święta.
Mhm. Dobrze, to tyle, te, to znaczy nie, nie tyle teorii, bo pan to też mówi o praktyce mocno, ale ja chcę jeszcze wrócić do tego, do, do tych konkretnych, które pan bardzo dobrze narysował, konkretnych trzech rzeczy powodujących stres i o tej intymnej sytuacji, kiedy będzie już Wigilia, bo to jest tak, że często chyba, żeby zrzucić z siebie te, ten taki być może ciężar, być może ten taki balast, mówimy tylko wszystkiego najlepszego.
Mhm.
Idziemy dalej. Jak, jak życzenia według pana powinny wyglądać?
Bardzo się cieszę, że pan zadał to pytanie, ponieważ życzenia dzielą się na takie dwie grupy. Życzenia bezosobowościowe, które pan teraz powiedział, które właściwie z każdym można sobie złożyć i one mówią o jednym, że nie znamy tej osoby, nie znamy historii tej osoby.
Albo jej nie lubimy i nie chcemy, i chcemy tylko formalność wypełnić, iść dalej.
No tak, jeżeli pracujemy w zakładzie pracy, gdzie jest pięćset osób, to tak jak pan powiedział, możemy kogoś mniej lubić, bardziej i wtedy to są takie życzenia neutralne, bezosobowe, wszystkiego najlepszego, wiele zdrowia, szczęścia, radości i na tym się kończy.
Mhm.
Natomiast są jeszcze życzenia tak zwane osobowościowe, które przy składaniu patrzymy się w oczy tej osobie i życzymy jej dokładnie to, czego potrzebuje, wiedząc na przykład, z czym się zmaga. Podam taki przykład. Życzę ci, żebyś zdała ten egzamin. Życzę ci, żebyś awansował. Życzę ci, żebyś wreszcie kupił tą działkę. I to są życzenia, które pokazują, że my znamy tą osobę i zależy nam na tym, żeby kolejny rok zrealizowała to.
Mhm. Są też takie życzenia, życzę ci przede wszystkim i tylko jednej rzeczy, zdrowia, bo zresztą sobie poradzisz.
Hmm. Życzenie zdrowia uważam, że jest, nie jest czymś neutralnym, bo każdy go potrzebuje i właściwie mhm,
No tak. Ale wiedząc o tym, że ktoś się zmaga z jakąś chorobą, wtedy, prawda?
jak najbardziej się wpasujemy w to, ale wszystkim możemy życzyć zdrowia i spokoju.
Mhm. Łamanie się opłatkiem to jest tak, że... Yy, o czym nam mówi ten zwyczaj? To jest pytanie, które będziemy pewnie zadawali. Daniel będzie w piątek rozmawiał, już umówiony jesteś, Daniel, nie? Z, z księdzem. To będzie od takiej strony duchowej, ale to też jest taki, ta, takie, takie coś namacalnego, prawda?
Mhm. Ja troszkę omówię to od strony psychologicznej, nie od strony teologicznej, chociaż ma to jeden cel.
Mhm.
Przełamanie się chlebem, bo opłatek jest symbolem chleba. Pokazanie, że tworzymy jakąś wspólnotę, że ja ci daję kawałek chleba, żeby, żebyś nie był głodny, że, że fajnie, że jesteś z nami przy stole. Natomiast z psychologicznego punktu widzenia jest to Jak najbardziej wejście w taki bardzo intymny świat o, z osobą, której szczerze, szczerze patrząc się w oczy, życzymy wszystkiego najlepszego.
Jeżeli państwo nas na Facebooku teraz oglądają, to też yy, pan doktor teraz patrzy mi w oczy mówiąc to, także jesteśmy tutaj, jest lekka hipnoza, ale to bardzo dobrze. Yy, jakich tematów unikać przy wigilijnym stole? Tak patrzę na telewizor, to chyba polityka jest dobrym pomysłem tematu, który należałoby unikać.
Myślę przede wszystkim, że rzeczywiście polityka. Jeżeli przy stole usiądzie więcej niż pięć osób, to jest szansa, że <laughs> spotkają się przynajmniej dwie przeciwstawne frakcje. Natomiast coraz głośniej się o tym mówi, coraz więcej o tym pisze w czasopismach i specjalistycznych, i popularnych. Nie powinniśmy dotykać takich sfer intymnych, z którymi być może osoba przy stole nie chce rozmawiać, nie chce się zmagać. Czymś karygodnym jest.
Kiedy sobie wreszcie dziewczynę znajdziesz?
Dokładnie. Czymś karygodnym jest właśnie, kiedy sobie dziewczynę, kiedy chłopaka, yy, przytyłaś, co robisz. To są, to są pytania, które przekraczają granice yy, przemocy.
Mhm.
Przemocy, bo znam wiele, wiele osób, która, które po wstaniu od stołu wigilijnego, po wstaniu od obiadu, od obiadu rodzinnego czują się przybite, czują się zdruzgotane. Powinniśmy zdecydowanie stawiać warunki, granice.
Spacerek, spacerek na drugi dzień, jakiś jak pogoda pozwoli. Trochę się roz, to, trochę rozładować też, prawda?
Jestem wielkim miłośnikiem tego, co pan tutaj powiedział. Spacer, wspólne dyskusje, gry. Natomiast nie rozumiem i w jakimś sensie jestem wrogiem tak zwanego wspólnego oglądania telewizji.
Nawet jak Kevin poleci.
Nawet jak Kevin poleci.
S M S-y, S M S-y są już chyba passé, ale zdarzają się jeszcze. Ja na przykład dostaję, nie wiem jak będzie w tym roku, ale takie, takie bezosobowe na zasadzie tam wszyscy życzymy tam imiona i my życzymy tobie tam. Miłe z jednej strony, ale z drugiej strony ja nie odpisuję na takie rzeczy. Jeżeli jest takie łańcuszkowe.
Mhm. Coś w tym jest, bo to oznacza, że osoba przekazująca <clears throat> bardzo często może to robić też w pośpiechu, jakoś bezrefleksyjnie. Uwielbiam dostawać, jest to coraz mniej tego, natomiast my jako Towarzystwo Brata Alberta kilka takich kartek wysłaliśmy. Kartki, które są od początku do końca przez nas wypisane, mało tego przyozdabiane nawet rysunkami mieszkańców. Uważam, że to jest coś nie, niezwykle pięknego, niezwykle fajnego.
Ręcznie robione. Pachnie ręką, pachnie długopisem.
Tak, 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 tak.
To jest to. Dobrze, to teraz y, powiedział pan o towarzystwie brata Alberta. Y, wiemy doskonale, y, jakby, że ten okres też jest bardzo intensywny. Ja powiem to, bo pan tu się prawie spóźnił, panie doktorze. Pan tutaj przyjechał na ostatni moment. W ogóle ciężko się... Ja dziękuję, że pan się zgodził na tę rozmowę, bo, bo ja wiem, że pan jest zalatany bardzo w tym okresie świątecznym, ale też chyba doświadczacie, wydaje mi się, że z roku na rok doświadczacie, to jest moja odważna teza, większej, większego zrozumienia i większego wsparcia gorzowian, jeżeli chodzi o chociażby jedzenie, o to, co jak się szykuje święta u was, czy nie?
Dzieją się piękne rzeczy, dzieją się dobre rzeczy, dzieją się rzeczy, o których ani ucho nie słyszało, ani oko nie widziało. Mieszkańcy Gorzowa y, robią tak przecudne, oddolne akcje, o których nie marzyliśmy. Kiedyś, kupę lat temu, na Wigilię rozpoczęliśmy akcję Podziel się posiłkiem. I gro osób przywoziło nam te posiłki. Obecnie ta granica się przesunęła, co uważam jest czymś szalenie, szalenie nacechowane miłością, że posiłki trafiają przed Wigilią. Już nie, że komuś zostało, tylko ktoś na przykład, ktoś tam, tak, ktoś mówi, ja pie, piekę dziesięć krokietów, trzy dla Alberta.
Czyli coś zostało, przygotowuje więcej.
Dostaję es em esy od pań, które chcą nam, mam dla państwa sto pierogów, mam dla państwa trzydzieści krokietów. Doświadczamy ogromu takiej miłości, ogromu zrozumienia. Jest to, jest to dla mnie też zastanawiające, dlaczego tak jest.
Dlaczego jest zastanawiające? Może to jest jakaś...
Otaczający nas świat, patrząc się na, na to, co lansują mass media, patrząc jak się zachowują niektóre osoby publiczne, przede wszystkim lansuje się dość egoistyczny styl życia. A tutaj ktoś chce się podzielić z osobami, którym w życiu nie wyszło. I myślę, że, że jest ogromny potencjał dobra i żadna siła tego dobra nie zabije.
U was są, przepraszam za kolokwializm, faceci, którzy, których w życiu z ich powodu albo z przyczyn niezależnych dotknęły jakieś tragedie, problemy.
Mhm.
Też często alkohol się pojawia gdzieś tam, ale u was oni muszą być, już żyć tak, żeby wyjść na prostą, prawda?
Mhm. Nasz dom dużo daje, ale też trochę wymaga. Przede wszystkim wymaga trzeźwości, wymaga zaangażowania, wymaga też pracy na rzecz domu. My nie zatrudniamy pani kucharek, pani sprzątaczek. Wszystko robią nasi mieszkańcy. Zastanawiający też jest fakt, że głównymi, ja zawsze mówię, pomagają nam ludzie. Może nie tyle ludzie, ile kobiety, bo ludzie to są i mężczyźni, i kobiety. Z jakichś tajemniczych powodów największą pomoc otrzymujemy od kobiet. Nie?
Może dlatego, że chcą pomagać tym mężczyznom. A, a ci mężczyźni, oni są wdzięczni naprawdę za to, bo ja kilka razy byłem na Strażackiej, bo tu mówimy o, o, o tym ośrodku, e, no to, to jest to taki widok ciekawy, kiedy widzi się facetów, którzy spokojnie, no widać, że, że nieraz byli w sytuacjach, że z kimś się pobili, a tutaj oni są trochę jak dzieci momentami. Są tacy Mili, tak aż, aż nienaturalnie to wygląda momentami, ale wiem, że tak jest.
Tak. Bezdomność w ogóle jest bardzo takim ciekawym procesem psychologicznym.
Ciekawym, negatywnym, wiadomo, no ale...
I tak, ale chodzi mi o ciekawość, jeżeli chodzi o badania, o obserwacje. I jest jakaś część naszych panów, którzy też się zachowują agresywnie, nie doceniają tego. Natomiast w pewnym momencie, gdy człowiek uzna swoje winy, uzna, że tak naprawdę za to, że ja jestem w tym, a nie innym miejscu, nie jest odpowiedzialna moja żona, moje dzieci, tylko ja, od tego momentu zaczyna się przemiana. I ta przemiana między innymi wygląda w tym, że człowiek wycisza się, chce pomóc, przyjmuje jakąś postawę pokory.
A jakie, łącząc dwa tematy, o których rozmawialiśmy, to jakie życzenia oni sobie składają?
Ym, powiem tak, zawsze Wigilię zaczynamy czytaniem Pisma Świętego i później ja robię krótkie przemówienie.
Kto czyta?
I wszy...
Najmłodszy czyta, czy kto czyta?
Jeden z mieszkańców.
Ale nie, nie ma jakichś kryteriów.
Nie, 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 nie.
Uh-huh.
Da się kryteria, żeby dobrze, żeby widział i dobrze przeczytał, nie miał dobrą dykcję. I składam takie życzenia, które na pierwszy rzut oka mogą dziwnie wyglądać, natomiast żebyśmy się z niektórymi już za rok nie spotkali. No to są moje życzenia. Natomiast z, i później wszyscy sobie razem życzymy i pojawia się element zdrowia.
A jak się spotykacie za rok, to mówi pan wtedy, no niestety z niektórymi widzę się kolejny rok z rzędu. Nie chcę was już trzeci raz widzieć.
Nie, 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 nie. Nie, nigdy bym tego nie powiedział, bo to y, niektóre osoby już nas nie opuszczą.
<laughs> Żartuję.
Y, czekają w kolejce do domu pomocy społecznej, nie są już w stanie samodzielnie żyć.
A są tacy, którzy, <clears throat> przepraszam, którzy wyszli. Udało im się wyjść na swoje, pójść, odnaleźć się, dźwignąć ten, ten problem, ten ciężar życia, nie problem, ciężar życia, yy, takiego już na własną rękę i wracają do was i mówią, dzięki wam jesteśmy samodzielni?
Towarzystwo Brata Alberta pomaga wyjść z bezdomności w pewnym rycie w oparciu o duchowość świętego brata Alberta. A święty brat Albert mówił i robił wszystko, żeby zbłąkaną owcę przywrócić z powrotem do społeczeństwa. I to jest nasz główny cel. Nie żeby ta osoba długo mieszkała, tylko żeby wróciła do społeczeństwa. Mamy, utrzymujemy kontakty i tych osób jest bardzo dużo, które kiedyś u nas mieszkały. Obecnie już są samodzielne, mają swoje mieszkania socjalne, utrzymujemy z nimi kontakty, piszą do nas, dzwonią. Również zapraszamy na święta. Natomiast uwaga, ktoś, kto wyszedł z bezdomności, już tak za bardzo nie chce wracać do, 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 do schroniska na święta, ponieważ on bardzo często ma już swoich znajomych, nawiązał pozytywne relacje ze swoją rodziną, ale gro jest takich osób i utrzymujemy z nimi kontakty.
Wszystkiego dobrego życzymy Państwu. Dużo zdrowia Państwu życzymy. I żeby Państwo mieli możliwość zawsze bycia z nami podczas porannych rozmów, słuchania Radia Gorzów. To takie życzenia spersonalizowane do naszych słuchaczy. Ma Pan jakiś pomysł, panie doktorze?
Chciałbym panu podziękować za, mi- za miłą rozmowę. Chciałbym podziękować wszystkim, wszystkim mieszkańcom Gorzowa, którzy nam pomagają, który, i, e, dzięki którym codziennie przekonuję się, że jest niezniszczalne metafizyczne dobro.
Myślę, że słuchacze Radia Gorzów, którzy spędzili z nami tych siedemnaście minut, powiedzą, dobrze się tego Piotra Kuśmidera czy Kuśmidra?
Kuśmidera.
Kuśmidera słucha. No, dziękuję bardzo. Psycholog, wykładowca akademicki, prezes Gorzowskiego Koła Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta, Piotr Kuśmider, był gościem Radia Gorzów w przedświątecznym klimacie. Kłaniamy się Państwu.
Do widzenia.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.